Dzień dobry, witam w kolejnym nagraniu. Przychodzę z tematem fałszywego ja i Twojej roli w dzielonej fantazji z osobą narcystyczną, ponieważ po rozmowach z kilkoma osobami, z klientami stwierdziłam, że dobrze byłoby chyba wspomnieć, co tam jest możliwe do zrobienia, jeżeli chodzi o Ciebie, obojętnie jaką jesteś osobowością, a co kompletnie nie, ponieważ niektóre osoby z Was zastanawiają się, a może gdybym zrobił tak, a może gdybym nie mówiła tego, a może gdybym wyglądała tak, a może jakbym miała takie ciało, a może... To słuchajcie, kompletnie nie chodzi o to. To naprawdę nie chodzi o Was. Jeżeli dajesz dwójkę z czterech opcji, które są najważniejsze dla osoby narcystycznej, czyli supply, tak zwana atencja, uwaga, schlebianie, bezpieczeństwo, seks i ogólny serwis, cokolwiek to znaczy dla Ciebie, to to wystarczy, żeby naprawdę być w relacji z osobą narcystyczną. Nic więcej. Nic więcej. Jeżeli chodzi o krytyczne momenty, trudne sytuacje, osoba narcystyczna Cię porzuci, zostawi, poświęci Cię, wyprze się Ciebie, wyprze się danej rzeczy, czasami niszczy karierę, życie prywatne, cokolwiek jest dla Ciebie ważne, bo wybierze zawsze kawałki tej fikcji i fantazji, wyobraźnię. Nie będziesz to Ty, nie wybierze ona Ciebie. I dlaczego właśnie tak jest? Narcystyczne, fałszywe ja jest prymitywne, jest okrutne, jest sadystyczne, bywa brutalne, wymaga i oczekuje ofiar z ludzi. Nie jednego człowieka, dużej ilości, dużej liczby ludzi. I zaczyna się to już od wczesnego dzieciństwa. Fałszywe ja bierze za pierwszą ofiarę ciebie, jeżeli cierpisz na zaburzenie narcystyczne. Zaczyna w dzieciństwie od twojego prawdziwego ja, czyli ja osoby narcystycznej, to jest pierwsza ofiara, bo przecież nie możesz się wyrażać, nie ma tam ciebie. Twoim życiem kieruje właśnie fałszywe ja. I wiecie co?
Mam tę możliwość obserwacji, za co jestem ogromnie wdzięczna i kłaniam się tutaj nisko moim klientom, którzy często bardzo precyzyjnie, zwłaszcza ja tak mówię o osobach z zaburzeniem narcystycznym, mówią, nazywają, co robi im fałszywe ja w tym momencie. Zwłaszcza kiedy moja na przykład osoba jest przekonwertowana już w matczyną rolę. To taki najtrafniejszy opis, który teraz przychodzi mi do głowy i podzieliła się nim ze mną jedna osoba, mówi, wiesz co, moje fałszywe ja mówi mi, jak nic nie znaczy, jak jestem po prostu, cytuję, śmierdzącym gównem, które nic nie osiąga, a jak osiąga, to znaczy, że cała reszta też to może zrobić, bo było to tak proste i banalne i ty też nim jesteś. Więc oczywiście, i zaraz Wam powiem, dlaczego tak jest, tak? Dlatego fałszywe ja, dlaczego fałszywe ja jest w konflikcie z Tobą, ze mną, ponieważ osoba narcystyczna każdego konwertuje do matczynej roli. Więc oczywiście, że też jestem gównem śmierdzącym dla fałszywego ja, które absolutnie nie pozwoli na kolejne kroki i to cierpienie, które wiąże się z tym, również dla osoby narcystycznej, często wręcz kosztuje ją somatycznie, bólami między innymi. Tak działa fałszywe ja. Nie bierze jeńców. Ciebie też nie weźmie. Narcyz próbuje konwertować ciebie w wyznawcę przede wszystkim jego też religii. Kiedy dołączysz już do tego kultu, narcyz poświęci cię właśnie dla fałszywego ja na właśnie skutek fantazji dzielonej, o której mówi sam, shared fantasy, bo to się kręci właśnie, tak, fałszywe ja jest tutaj głównym dowodzącym w tej dzielonej fantazji. Przy tym dodatkowo narcyz chce pokazać, że jest perfekcyjny i genialny i natknęłam się kiedyś na rozmowę sama z pewnym człowiekiem. Poszukam tego wywiadu, bo to była rozmowa pomiędzy panami. I tam właśnie między innymi też sam tłumaczył, jak nie tylko na mikroskali narcyz chce, żebyś wyznawał jego religię, ale słuchajcie, co dzieje się naokoło nawet teraz, w naszych czasach. Jak naokoło tworzy się religia narcyzmu i tutaj, kiedy słuchałam tej rozmowy, miałam takie okej, Czy widzę też to, czy faktycznie się z tym zgadzam, czy doświadczam tego obrazu w rzeczywistości. Tak, wiele osób daje nam taki przekaz, że ja jestem boski, ty też jesteś boski i ty też. Możesz dokładnie robić to samo, co ja, możesz być dokładnie w tym samym punkcie, co ja, możemy, tak, dokładnie być tacy sami, nic nas nie różni. No i właśnie tutaj zaczyna się problem, ponieważ nie jest to prawdą. I często właśnie osoby narcystyczne, obojętnie tak naprawdę, jaki to jest rodzaj zaburzenia narcystycznego, starają się nas przekonać do tego omnipotentnego podejścia, wszechwiedzącego, wszechmocnego, które daje możliwości tak naprawdę na wszystko. Tylko ja, obserwując klientów, którzy trafiają do mnie, na przykład z schizotypowym zaburzeniem osobowości, na przykład, którzy byli potraktowani przez takiego coacha, ponieważ stwierdził, że jeżeli ta metoda dla niego podziałała, to jest absolutnie szyta na miarę każdego innego człowieka. Trafiają całkowicie rozregulowani, pogubieni, chaos, który odczuwa się w układzie nerwowym w przeciwprzeniesieniu od nich jest nie do opisania. Ponieważ gdyby ta osoba miała choćby podstawową wiedzę kliniczną, że nie traktuje się metodą regresingu pewnych osobowości, to może by się zatrzymała. <laughs> Może, choć nie wiem. I powiem Wam, że tak, czuję tutaj złość, ponieważ ja widzę, przez co te osoby przechodzą potem, tak? A umówmy się, jeżeli cierpimy, to pójdziemy w wiele miejsc i zrobimy wiele rzeczy. I dlatego tak, zgadzam się z samym Vakninem, że tworzy nam się dość spory kult narcyzmu, który jest zasilany przez nas. Dlatego właśnie dzisiaj w dużej mierze jesteśmy i będziemy konwertowani do bogów, a jeżeli widzisz, że ktoś może być boski i jest tylko i wyłącznie Bogiem, no to wiele osób nie będzie chciało żadnej innej funkcji, roli, tylko boskiej. Fałszywe ja jest konkurencją tak naprawdę dla prawdziwego ja osoby narcystycznej. Dlatego między innymi I postrzega innych wszystkich jako konkurencję, ponieważ jest kombinacją właśnie wyidealizowanego obrazu dziecka i wyidealizowanego obrazu figury rodzica. Dlatego nie pozwala na absolutnie żadne inne ja, na funkcjonowanie. Jest to oczywiście kompensacyjny proces, który już powstał w dzieciństwie. I co się dzieje potem? Kiedy narcyz konwertuje ciebie w rolę matki, no to między innymi właśnie już zaczyna się w tym punkcie konkurencja z fałszywym ja. I to tworzy dysonans u narcyza. Dysonans, słuchajcie, jest bardzo niewygodnym stanem. Jeżeli możesz sobie przypomnieć jakikolwiek swój dysonans w życiu, kiedy czułeś właśnie dwie sprzeczne opinie, konstrukty w sobie. Tak, nie musisz być osobowością narcystyczną, natomiast dla nas ludzi dysonans jest na tyle niewygodny, że chcemy go bardzo szybko rozwiązać. I co się dzieje, kiedy w pierwszych sekundach osoba narcystyczna konwertuje ciebie jako rodzica i jest już ten konflikt, no to jest to konflikt tak naprawdę pomiędzy tobą a osobą narcystyczną. Ona tak to postrzega, ponieważ nie ma tam właśnie konstelacji ja, jak wiecie. Tam jest uszkodzone ego, nie ma tam zintegrowanego ja, dlatego jest właśnie ta fasada, ta fałszywość, tam nikogo nie ma. I to już zaczęło się we wczesnym dzieciństwie. I jest to nie do zmiany. Dlatego narcyz musi ciebie poświęcić. Musi ciebie poświęcić, ponieważ chce przywrócić równowagę, bo dysonans jest niewygodny, niebezpieczny też dla osoby narcystycznej. Powoduje bardzo dużo lęku w tej osobie. I dlatego osoba narcystyczna, chcąc zmniejszyć lęk, chce dążyć do tej równowagi, do homeostazy, ponieważ chce ponownie móc funkcjonować tak, jak funkcjonowała. Ten konflikt, ty i fałszywe ja, prowadzi do odrzucenia. Zawsze, słuchajcie, dlatego nie ma znaczenia, czy i jak wyglądasz, jaką masz pracę, ile zarabiasz, co powiedziałeś, co powiedziałaś. Nie ma to znaczenia.
Ten proces jest jednym z głównych motorów próby odtworzenia separacji i indywiduacji z okresu 2 latka, 3,5, nawet wcześniej zaczyna się ten proces, tak? Separacji, indywiduacji. I to prowadzi do Twojej nieubłaganej i nieuniknionej dewaluacji. Nie masz naprawdę na to wpływu i skreślenia Ciebie ostatecznie jest discard. Bo to jest postrzegane przez osobę narcystyczną jako szansa na oddzielenie się, na wytworzenie swojego ja. Fałszywe ja przeważa zawsze, niezmiennie tej fantazji dzielonej. Twoja obecność spowodowała ten konflikt. Więc trzeba ciebie usunąć, trzeba się ciebie pozbyć, trzeba ciebie porzucić w krytycznym często dla ciebie momencie, czy w ogóle. To fałszywe ja dyktuje warunki, nie twoje działanie, nie twoja postawa. Natomiast wy, faktycznie, narcyz i ty, jesteście marionetkami fałszywego ja, więc faktycznie to was łączy. Ponieważ fałszywe ja jest wielkościowe i nie pozwoli sobie na dłuższą konkurencję, będzie dążyło oczywiście tak do tego, żeby pozbyć się ciebie z życia osoby narcystycznej, która uważa, że jeżeli przejdzie, to jest oczywiście nieświadome, ale narcyz uważa, że jeżeli przejdzie przez wszystkie fazy fantazji dzielonej, to stanie się tak samo boski, jak właśnie fałszywe ja, bo to mu opowiada fałszywe ja, co jest nieprawdą i nigdy się nie dzieje. Natomiast takie jest założenie. Nawet jeżeli osoba narcystyczna pozbędzie się ciebie, zostaje z twoim wewnętrznym introjektem, ponieważ to z nim odbywa relację. Dalej jesteś tym matczynym obiektem wewnątrz, nadal jest tam dysonans, zostajesz tam przekonwertowany dla tego wroga tylko i wyłącznie, bo fałszywe ja tak zdecydowało, ono jest matczynym obiektem, nie ty. I nadal pozostaje właśnie tam dysonans, nigdy nie zostaje rozwiązany, więc wyobraźcie sobie bycie non-stop w dysonansie. Jeżeli ktoś mówi a propos karmy, która spotyka osoby narcystyczne.
Myślę, że to, przez co przechodzą w wyniku wczesnodziecięcej przemocy i z czym zostają do końca życia, jest ich karmą. Natomiast Twoim zadaniem jest odnalezienie swojej wolnej woli i decyzyjności, odpowiedzialności za siebie. I kiedy ten dysonans nigdy nie zostaje rozwiązany, to ten cykl, to koło zaczyna się od nowa. Z kolejną osobą. Narcyz nie jest, słuchajcie, tylko o byciu aroganckim, chamskim, niemiłym. To jest złożony mechanizm poznawczo-emocjonalny. Dlatego myślę, że fajnie byłoby się wstrzymać z określaniem <laughs> większości osób, które są aroganckie czy niemiłe. Czasami może po prostu są dupkami w płci i męskiej, i żeńskiej, ale niekoniecznie są narcystyczne. Może są, może nie. Natomiast to nie jest jedyny, słuchajcie, wyznacznik tego, że mówimy o zaburzeniu klinicznym NPD. Nie jest. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i miłego dnia. Wszystkiego dobrego.